A kogo ty tutaj masz?
A to jest ten od sąsiadów ten kotek.
Podopieczny.
Jeszcze biały jest.
No, ale tamten większy, nie?
Tamten jest większy.
A to jest mruczek.
No, przyszedł do nas.
Nakarmiony, całą michę zjadł i mruczy.
Zjadł mi, he?
O, za łóżkiem lubi bardzo. Oj, tak.
A lisek był?
Był ten drugi.
Mhm.
Myszek był.
Myszek.
<laughs> Liska dzisiaj nie było.
No, o, mruczy, mruczy.
Uj, jaki piękny.
No pestka to pestek cztery razy większy od niego.
<laughs> No, twój tak. Ty już ci zasnął na rękach normalnie.
Tak?
No. Ale masz dzidziusia. <laughs>
Czwarty synek?
Czwarty synek, tak. <laughs> O Jezu.
<laughs> Włożymy go tutaj może do, do tego kosza.
Włóż go gdzieś na miękkie.
Weź, weź wodery.
Do mię na miękkie. No. E, ucieknie.
O.
O. A, widzisz, widzisz?
<laughs> Nie, dobra.
<laughs>